Doceniajmy nasze życie. Dzisiaj parę słów właśnie na ten temat. Tytuł książki Yoshiego Maezumiego Appreciate Your Life. Doceniaj swoje życie. Doceniajmy swoje życie. Osoby, które stronią od wszystkiego, uciekają, być może z lęku, być może właśnie z obawy przed porażką, przed trudnościami życiowymi, przed wszystkim, co przed niepewnością, jakie, jakie niesie życie, przed wszystkimi trudnościami, przed bólem, przed kontaktami z innymi ludźmi i trudnościami w tych kontaktach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Te różne obawy i lęki, a może jakiś pomysł na temat kwaterki gdzieś tam, która jest tworzona, i kwaterki mam na myśli jakiegoś miejsca w niebie, gdzie im bardziej będziemy cierpieć, im mocniej będziemy stronić od luksusów, im bardziej będziemy się umartwiać, tym ta kwaterka będzie lepiej wyposażona i dostaniemy wspaniałe nagrody. Być może z takiego powodu jest sporo osób, które, które nie doceniają tego, co niesie nam życie, co życie nam ofiarowuje. A tracąc możliwość cieszenia się taką niesamowitością, jaka jest tutaj na ziemi. Cudownością wielu ludzi, cudownością ich cech, ich działań, ich serc, a Cudowne sztuki przyrody, mnóstwa rzeczy, które, które przynosi nam życie. Kiedy jesteśmy w stanie przyjmować to, kiedy to się pojawia, cieszyć się tym, nasze życie samo w sobie wypełnia się. Jeśli jesteśmy tu i teraz i to, co życie nam przynosi, bierzemy oburącz, przyjmujemy z wdzięcznością i z radością, otwieramy się na cieszenie się tym, to nasze życie się wypełnia. Jest to wypełnienie do pewnego stopnia. Dotyczy to również duchowej praktyki. Jeśli mamy możliwości, czujemy i widzimy, że jest możliwość rozwoju duchowego, a my to odsuwamy z różnych wątpliwości, z różnych właśnie takich niechęci, a tych niechęci jesteśmy w stanie sobie mnóstwo stworzyć, jeśli, jeśli tak sobie założymy, to, to tracimy możliwości, tracimy szansę w życiu, żeby otwierać się i na tą dziedzinę. I teraz kolejna rzecz, która się pojawia, to przywiązanie i lgnięcie. Bo nie same rzeczy są problemem, tylko przywiązanie do nich, lgnięcie. A kiedy od nich stronimy, to często pojawia się pożądanie na głębszym poziomie, ale my je niszczymy, niszczymy, niszczymy. Ale ono pozostaje, wchodzi głębiej, ale rośnie, nabiera siły. E, Wcale nie, niekoniecznie będzie znikać. A przy bardzo mądrym postępowaniu i bardzo dojrzałym rzeczy, które, które dopełniają się nawet w znikomym stopniu, potrafią nas wypełniać i cieszyć. A pamiętam w Japonii, kiedy w czasie sesshin przynoszono, mnich roznosił czareczkę herbaty i malutkie ciasteczko. I to był tylko jeden moment w ciągu dnia taki, podczas jednego bloku. To ciasteczko niesamowicie smakowało. Wtedy, kiedy przyjmowało się to, człowiek zjadał, wypijał tą czareczkę herbaty, Nie było, nie było nic, co pozostawało po tym. Właściwie psychologicznie patrząc, ta, to wypełnienie i to takie pożądanie jakby bywało, było zaspokojone bardzo, bardzo malutkim takim akcentem. I później człowiek był w stanie włożyć energię w pracę i w zgłębianie tego, co było, było istotne. I te inne rzeczy już nie, nie męczyły, nie przychodziły, och, jakbym zjadł coś słodkiego, o, jak coś mi jest tu potrzebne, czegoś mi brakuje, oj, ale to... Bo jeszcze kwestia appreciate your life, docenienia życia i docenienia możliwości, a jeśli to się dzieje, to przyjmowania doświadczeń duchowych, które jeśli mają miejsce, są w stanie wypełnić nasze życie dużo bardziej niż ciastko, niż czarka herbaty, niż mnóstwo innych rzeczy, o których myślimy, że są nam potrzebne i są istotne i ważne i bez nich, bez nich nie jesteśmy w stanie żyć. Tutaj mądrość, która, którą w życiu nabieramy albo, albo nie, dostrzegania siły, wartości rzeczy i faktycznej potrzeby, jakby dostrzeżenia, co jest nam w życiu naprawdę potrzebne. Doświadczenia duchowe, głębia duchowości jest jednym z elementów, który, jak to widzę, jest bardzo potrzebny, jest istotny. Jeśli to zaniedbamy i przeżywamy to nasze życie tylko z kolei ciesząc się nim i łapczywie łapiąc wszystko, co to życie nam przynosi, to również jest pewna skrajność. Jeśli nabieramy przywiązania do tych rzeczy, to bardzo trudno nam będzie je odpuścić. Jeśli przyjdzie taki moment. Na każdego przychodzi moment, kiedy to życie się kończy. Jeśli wcześniej dostrzeżemy, że potrzebna jest jakby praca nad odpuszczaniem różnych rzeczy, a z drugiej strony właśnie wypełnianiem tych przestrzeni. Ale jak powiedziałem, czasem z mądrością dopełnienie jakiejś przestrzeni wcale nie musi być to kosztem ogromnego jakiegoś wysiłku. Czasem wystarczy ogr- ogromna wrażliwość, ogromna doza docenienia właśnie i przyjęcia, i uważności, przytomności i otwartego serca, żeby jakaś przestrzeń się wypełniła. Hmm.
Lgnięcie, czy jego brak, dotyczy również duchowości. Czyli te wszystkie doświadczenia duchowe, które niesie nasza praktyka duchowa, a tu, tutaj przywiązanie również się pojawia. Puszczenie każdego poprzedniego doświadczenia i otwarcie się na tu i teraz i ze świeżością kroczenie ścieżką duchową, czyli również odpuszczanie, odpuszczanie jest i tutaj obecne. Więc przywiązanie dotyczy również ścieżki duchowej. Ale tu też jest obecne przyjęcie, docenienie. Jeśli jest wypełnienie, wtedy przywiązanie nie jest naturalnym następstwem, bo kiedy coś jest wypełnione w pełni, to, to właściwie nie musimy do tego lgnąć, nie musimy tego przywoływać. Tym bardziej, że jeśli to nie jest tu i teraz, to nie jest autentyczne, świeże doświadczenie. To bycie tu i teraz jest bardzo istotne w każdej z tych dziedzin.
Jest jeszcze jeden aspekt, którego warto, żebyśmy się uczyli, mianowicie docenianie trudności. Wszystkie sytuacje ciężkie, trudne w życiu, sytuacje nawet traumatyczne. A łatwo powiedzieć to, a trudniej to robić, żeby doceniać je. Dlatego użyłem określenia, żebyśmy uczyli się doceniać, bo tego nie można umieć. Wszystkie zmieniające się sytuacje i trudności, które przychodzą, są szansą, ale też trudno je przewidzieć. Większość przynajmniej z nich trudno przewidzieć. Dlatego ta przestrzeń uczenia się jest tak istotna. Zwykle doceniamy te trudności po pewnym czasie, kiedy widzimy je z perspektywy i dostrzegamy elementy i aspekty, które zmieniły nasze życie, które nauczyły nas czegoś. Ale w momencie, kiedy one się dzieją, to jest to trudne. Jest to wielka sztuka, żeby nabywać tej umiejętności i doceniać wszelkie trudności w życiu.
Jest jeszcze jeden, jedno podejście e, związane z docenianiem, mianowicie sztuka dostrzegania pozytywnych rzeczy w całości sytuacji. Nawet jak jest wiele negatywnych stron, to zawsze są jakieś pozytywne i umiejętność cieszenia się tymi pozytywnymi jest też wielką zdolnością ważną w życiu. Inaczej wyrabiamy w sobie taki ciągły nawyk, nawyk narzekania. Żeby nie wiem ile było fajnych rzeczy, dobrych, pozytywnych, cudnych, rozwojowych i tak dalej, to zawsze znajdziemy coś, co będzie w tym negatywne i skupimy się na tym. To tak jak z bólem zęba, kiedy skupimy się tylko na tej jednej przestrzeni, gdzie, gdzie boli, to ten ból zabiera całą przestrzeń naszego bycia, naszego odbierania rzeczywistości. W momencie, kiedy jesteśmy w stanie puścić ten negatywny aspekt, nie izolując się, nie odpychając go, przyjmując, akceptując, bo to też jest bardzo ważne, żeby umieć przyjmować, akceptować, kiedy nie jesteśmy w stanie tego zmienić, te wszystkie negatywne rzeczy. Więc tak jak z bólem zęba, jeśli otworzymy się i puścimy, pojawia się przestrzeń i ta przestrzeń naszego umysłu potrafi być ogromna. Wtedy proporcja tego bólu do tej ogromnej przestrzeni stanowi ogromną różnicę. Powoduje, że zmienia się diametralnie sytuacja. Dużo łatwiej jest wtedy przyjąć ten ból i dużo łatwiej jest funkcjonować. A w życiu, w tych trudnych sytuacjach dużo łatwiej jest być twórczym, zachować energię, zachować optymizm, zachować pozytywne nastawienie. Kolejna umiejętność i zdolność to zdolność cieszenia się taką ilością tego, co otrzymujemy, i bycia zadowolonym i usatysfakcjonowanym z takiej ilości, jaką dostajemy od życia. Nie pożądaniem ciągle więcej, więcej, lepiej, wyżej. Aczkolwiek ma to i jeszcze inny aspekt, taki dopełniający, mianowicie Nie ma nic złego w tym, żeby ulepszać nasze życie, rzeczywistość, żeby być twórczym. To jest, leży pozornie po drugiej stronie wagi, na drugiej szalce, czyli zachowanie kreatywności i nie bycie usatysfakcjonowanym wszystkim, co osiągnęliśmy, wszystkim, co, co zastajemy, a zostawianiem sobie możliwości poprawiania tego, ulepszania, zmieniania, a jednocześnie równolegle, żeby mieć taką zdolność bycia usatysfakcjonowanym, a nie pompowaniem pożądania, że ciągle jest mało, czyli e, zamiast cieszyć się i patrzeć na to, co dostajemy, to odrzucamy to, bo ciągle będziemy gonić za, za czymś dalej, więcej. To tak jakbyśmy nie byli tu i teraz, tylko zawsze patrzyli na, na jutro, na kolejną, na kolejny dzień, na kolejną chwilę, na kolejny miesiąc, na coś później, dalej, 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 dalej. Wtedy ciężko jest nam być tu i teraz. Doceniać życie to także szanować wszelkie życie. Widzieć, że wszelkie życie jest naszym życiem. Więc nie zabijać niepotrzebnie, nie mm, czynić innym tego, czego byśmy sami nie chcieli, żeby nas spotkało. To też jest szanowanie naszego życia. Więc nawet mały robaczek na ulicy, jeśli możemy go ominąć i nie rozgnieść idąc, to też jest szanowanie naszego życia. Szanujmy wszelkie życie.
Doceniajmy nasze życie w każdym aspekcie. Szanujmy to, co życie nam przynosi i mądrze przyjmujmy to.
I dostrzegajmy nasze lgnięcie, przywiązanie i przyjmujmy również tą zdolność, przyjmijmy tą zdolność puszczania, odpuszczania, wypełniania, bycia usatysfakcjonowanym.